Kurs online, nazwałem go Niezniszczalni. Niezniszczalni bardziej mentalnie, dlatego że fascynowałem się zawsze takimi ludźmi.
Tytuł hollywoodzki.
Tytuł hollywoodzki, clickbaitowy, niezniszczalni.ideamen.tv. Tam możecie znaleźć kurs, gdzie opisuję moje doświadczenia ze stosowania praktyk stoickich. Nie jestem ekspertem, nie skończyłem filozofii, studiowałem socjologię, miałem zajęcia z filozofii, pamiętam, ponad 20 lat temu, na których spałem. I teraz, kiedy to dosłownie, no miałem odleżyny od swetra na czole, jeżeli ktoś pamięta studia swoje, no to ja tak moje studia wyglądały. I dopiero teraz to wszystko odkryłem, ale bardziej interesuje mnie etyka. Skupiam się na tych zasobach etycznych filozofii, z której można czerpać garściami po prostu i czerpią z tego liderzy, światowi liderzy. No Fryderyk Wielki chociażby, który stworzył wspaniałą ekonomię Prus XVIII-wiecznych, on przy siodle miał ze sobą rozmyślania Marka Aureliusza. Cały czas przy sobie i on pisał, niedawno czytałem biografię Fryderyka Wielkiego, w ogóle twórcy, ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych, oni wszyscy byli stoikami. O Fryderyku Wielkim i nie tylko możesz posłuchać w kursie Niezniszczalni, który teraz wyjątkowo aż do 2 marca do godziny 23:59 jest dostępny za 50% ceny. Także serdecznie Was zapraszam na stronę niezniszczalni.ideamen.tv.